Cześć, jeżeli zastanawiasz się, czy w pudełku od Samsunga Galaxy S dwadzieścia pięć znajdziemy ładowarkę, to odpowiedź brzmi niestety nie i taką informację znajdziemy chociażby na odwrocie właśnie pudełka. Znajdziemy tutaj taką infografikę, która informuje nas o tym, że ładowarki tutaj nie znajdziemy, dlatego jeżeli nie mamy ładowarki, jeżeli nie mamy tej kostki, no to będziemy musieli dokupić bądź skorzystać z ładowarki z innego telefonu. Natomiast jeżeli chodzi o zalecaną ładowarkę, przede wszystkim znajdziemy tutaj informację, że ładowarka powinna mieć od dziesięciu do dwudziestu pięciu watów, czyli maksymalne zużycie przez telefon to jest właśnie dwadzieścia pięć watów. Można skorzystać z mocniejszej ładowarki, natomiast mija się to z celem, ponieważ telefon nie będzie szybciej ładował, jeżeli będzie mieć ładowarkę załóżmy trzydzieści trzy watów bądź więcej. Maksymalnie dwadzieścia pięć będzie zużywane. Jeżeli natomiast chodzi o markę ładowarki, to mm, oczywiście najlepszym rozwiązaniem będzie ładowarka od Samsunga. Będzie ona najbardziej zoptymalizowana pod telefon. W drugiej kolejności, jeżeli nie chcemy kupować z jakiegoś powodu ładowarki od Samsunga, no to można skorzystać z ładowarek od innych znanych marek, jak chociażby Motorola, Xiaomi, czy też Huawei, czy tam cokolwiek innego. Ważne, aby były to jednak jakieś znane marki, ponieważ nie zaleca się stosować jakichś tanich podróbek, jakichś tanich chińskich ładowarek, jak zwał, tak zwał, ponieważ mogą one niestety w szybszy sposób zniszczyć baterię, bardziej ją zużyć, przez co nasza bateria po krótszym czasie będzie już się zużywać i będzie miała mniejszą pojemność. W każdym razie, podsumowując, zalecana ładowarka do dwudziestu pięciu watów, od Samsunga najlepiej i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.